Już nie ma nic, nie ma planów, nie ma marzeń, nie ma mojego tego, że ja się z tego wszystkiego cieszę. Nie ma nic. Jest pustka, powiem panu. Ja nie wiem, jak ja się po prostu pozbieram, czy ja będę po prostu potrafiła się pozbierać. Nie wiem. Nie wiem. Nigdy Martin do mnie nie przyjdzie. Nie powie cześć mamo. Nie powie nakarmię kota. On był takim żartownisiem, wiecznie uśmiechnięty. Miałam tylko jego jedynego, nikogo więcej. To on mnie powinien kiedyś pochować, nie ja jego, jeszcze w takim wieku.
Martin, jego dziewczyna Żaneta i kilkoro znajomych spotkali się w lesie na przedmieściach Zawiercia. To popularne wśród mieszkańców miasta miejsce spacerów i spotkań, głównie młodych ludzi. Martin i jego znajomi byli tu już nie pierwszy raz. To był niestety ostatni raz dla 20-letniego chłopaka.
17:30 przyszliśmy tutaj z przyjaciółmi posiedzieć. Przyszedł ten mężczyzna. Kulturalnie powiedział, że czy może się przysiąść, dzień dobry, czy mogę się przysiąść. My powiedzieliśmy, że tak. No bo to nie jest teren prywatny, każdy tutaj może przyjść tak naprawdę.
Nie wzbudził jakichś podejrzeń w was?
Na początku nie.
Mhm.
Ale właśnie w momencie, kiedy rozwijała się rozmowa, to od samego początku pokazywał jakby swoją nienawiść w pewnym sensie, bo od samego początku, jak tu widzi pan tutaj te śmieci, to on mówił, że to wszystko jest nasza wina, że to my to zrobiliśmy i próbował wmówić, że to my zrobiliśmy wszystko i że musimy to posprzątać.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i cały czas były takie głupie teksty w stosunku do nas, typu, że wyzywał nas, że jesteśmy jacyś tępi i no wyśmiewał nas po prostu prosto w twarz na każdego.
My w końcu z przyjaciółką dla świętego spokoju wstałyśmy i zabrałyśmy parę butelek do plecaka. On zaczął z chłopakami dyskutować, że jesteśmy naiwni, że jesteśmy tępą młodzieżą, wyzywał nas od idiotów, po prostu od najgorszego, co może istnieć. W końcu wstał z ławki i poszedł w kierunku wyjścia z tego miejsca. Chłopak mojej przyjaciółki i taki Kuba albo coś powiedzieli pod nosem, albo do niego, żeby za przeproszeniem stąd I on się zdenerwował i powiedział, że tak, to teraz zobaczycie. I poszedł po broń. Tą bronią był patyk, który nie szukał tego patyka, tylko po prostu on leżał przy drzewie, czyli tak jakby był przygotowany.
Szedł tutaj w naszą stronę już taki z tym patykiem i tutaj siedział jeden z naszych kolegów. No i on do tego kolegi od razu wyburzył i zaczął go, wziął wymach i uderzył.
Kubę, tak? Dobrze mówię.
Tak, i wziął wymach i uderzył tego znajomego.
Agresja wyszła od niego, nie od was?
On od samego początku próbował nas prowokować. Sam atak to była jego to był jego plan. Nikt go nie chciał zaatakować. Nikt.
To on nagle przyszedł, powiedział, zaraz się zmierzymy, poszedł po patyk i tutaj jak siedział kolega, uderzył go patykiem.
Gdy mężczyzna uderzył siedzącego Kubę, koledzy stanęli w jego obronie i zaczęli przepychać się z napastnikiem, powalając go na ziemię. Wtedy doszło do tragedii. Mężczyzna wyciągnął z kieszeni nóż i ugodził Martina w nogę. Przeciął mu tętnicę udową.
Godzina 22, nigdy tak nie wraca późno, a jak wraca albo chce wrócić później, zawsze do mnie dzwoni. Nie zadzwonił, ja do niego dzwoniłam kilkakrotnie, nie odebrał. Potem wysłałam mu SMS-a, nie odpisał, co to jest, no nie robi tak po prostu nigdy. Napisałam do jego dziewczyny, bo wiedziałam, że są razem, nie odpisała mi. Po chwili zadzwoniłam do niej, to z płaczem powiedziała, że ona nie może mi nic powiedzieć, że przyjedzie policja do mnie. Po prostu wtedy mój syn bardzo lubił jeździć na rowerze i wiem, że pojechał wtedy też na rowerze. Myślałam, że może jakiś wypadek, że gdzieś potrącił go samochód. W ogóle nawet przez ułamek sekundy nie pomyślałabym, że coś się mogło wydarzyć tak strasznego. Podjechał radiowóz, wysiedli panowie. Dwóch bardzo sympatycznych panów widzieli chyba, w jakim jestem stanie. I stali 10 minut i nic mi nie powiedzieli, nic. Ja ich błagałam, prosiłam, żeby mi powiedzieli, co się stało. Czy syn jest w szpitalu, czy nie wiem, może jest sparaliżowany, może nie wiem, nieprzytomny. A oni stali dalej, nic nie mówili, nie umieli chyba. I w pewnym momencie ja mówię, czy on żyje, a pan mi kiwa głową, że nie, że nie żyje. Powiem panu, że świat mi się urwał, po prostu.